Because nobody asks to be a hero. It just sometimes turns out that way.
Siemka, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic trzy i dzisiaj udamy się z Mortem do klanu Młota.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Czego chcesz?
Wilka, przepraszam.
Robi się coraz gorzej.
Kiepski nastrój?
Ach, siedzę tu.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Nic się nie dzieje. Strzeżemy kopalni.
To takie złe?
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Powinniśmy ją zdobyć, a nie jej strzec. Im dłużej czekamy, tym silniejsi są orkowie.
Gorzej już być nie może.
Czemu więc nie ruszycie do szturmu?
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Spytaj Reto, to on tu rządzi. Nie wiem, na co czeka.
Wiem, człowieku, wiem.
Raczej nie będziemy mieć większych szans w tym starciu.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią.
A jakie to szanse?
Marne, ale jeśli nic nie zrobimy, to i tak zginiemy. Jesteśmy klanem młota, ale bez kopalni.
Naprawdę myślisz, że
Bez kopalni jesteśmy niczym.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
I tak, z jego pomocą będzie naszym przewodnikiem.
powinien był wiedzieć?
Chciałem tylko coś sprawdzić, bo albo mi się zdaje, albo na tej górce
Robi się coraz gorzej.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
widać
Chyba nie chcę tego słyszeć.
klan e, Wilka.
Gorzej już być nie może.
Czyli tam, gdzie się udajemy.
Chodź ze mną, mamy robotę.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Co planujesz?
Zbierzemy kilku ludzi i zaatakujemy kopalnię.
Wiem, człowieku, wiem.
Nareszcie, najwyższy czas. Mogę robić za przewodnika, jeśli zechcesz.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Zaprowadź mnie do klanu Wilka.
Naprawdę myślisz, że
Trzymaj się za moimi plecami.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Niestety droga z nim będzie o tyle ciężka, że on może bardzo szybko zginąć, ale dlatego z nim idę, że za
powinien był wiedzieć?
Robi się coraz gorzej.
dojście z Mortem do klanu Młota jest dodatkowy exp. Najwyżej będę sejwował za każdą grupką zwierząt. O, nie laguj. sześć F P S ów. To już oczyściłem.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Chyba. Albo dobra, lepiej wezmę lodową launcę. Teraz się wpieprzymy w sam środek. W sam środek w ogóle wszelkich stworzeń i boję się, żebyśmy nie dedli. Albo żeby Mort nie dedł.
O, ogry na nic nam nie zrobiły.
Żadna strata.
Chwila, gdzie idziesz? Czekaj jeszcze, nobie. Trzeba ich oskurować. Dobra. O, miksturki się kończą. Nie, fajnie. No, tylko nie wilki, bo nie mam czasu. Albo dobra. Ekspimy? Albo... Raz, dwa... Dobra, nie będziemy ekspić. Nie mamy czasu na to. Au, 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 au. Kur. Jeszcze ten nosorożec. O ja pier... Ile ich... O kurwa. Fuck you! Pierdziel się. Idź mi stąd. Co, mord, zginąłeś już tam, czy mogę jeszcze ich z nich pozbierać itemy? Dobra, widzę, że nie zginąłeś, to dobrze. O, super, jeszcze gobliny. Łączcie wszyscy. Skubańca. O nie, nie, nie jedz mnie. Kurde, i szybko ratować go, bo on zaraz dednie. Dobra, jeden. Drugi. Co? Mnie bijesz? Mnie bijesz, kurde? Gdzie mord? No weźcie, O M G, come on. Się teraz jeszcze zbugował. Proszę, mam nadzieję, że się zaraz odbuguje. Dobra, come on. Mord, nie rób mi tego.
O, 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 dobrze, dobrze. Dobra, chyba będę musiał zastosować zaklęcie. Mam, na, mam nadzieję, że je mam. Amnezja nie. Tego też nie chcę. <sighs> The fuck. O, może to się uda. Oswojenie zwierzęcia. Fu. Nie działa na mordzie. O, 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 dobrze, jeszcze trochę. Czekaj, pomogę ci. Dobra, wiem co zrobimy. Ale tylko do tego będzie trzeba, no trochę tych. Dobra, robimy save'a. Spróbuję go pobić. Chyba że go zabiję, no to... No to będę musiał się jeszcze raz bawić. No mo... No traf w niego! Albo dobra, chyba już wiem. Tam są jakieś stwory i on do nich biegnie. Tylko co tutaj jest? A, gobliny. Już mord dosyć? Przestaniesz walczyć? Mam nadzieję, że przestał szarżować. O, co to było? Korzeń leczniczy? No, chyba mord już się gdzieś zapodział znowu. Ja pierniczę. Mord! Mord! Y. Nie, no ja, ja, ja chyba nie wiem. Jak go znajdę, to mu coś zrobię. Nie wlazł tu przypadkiem? A dobra, pierdzielić gościa, tylko mi przeszkadzał. O, a właśnie, tutaj jest... Yy, oj, oj. Czy tam nie ma czegoś w krzakach? Są zające, które i tak wybijemy. A tutaj jest yy, ruda zadania, kurczę, nie pamiętam od kogo to... Kto mi dał to zadanie. I pilnują dwa szablozęby. Widzicie? Klan Młota.
Gin. Gin. A myślałem, że ją będą pełzacze pilnować, a nie... No. Nie. Szablozęby, więc to dla mnie zaskoczenie. Hmm, co tu jest, co tu jest? Oprócz bryłek rudy. O, pan Kruk. Bezio, jakie mięśnie. Po czym ile sztab, sztabek, bryłek wykopiesz? Brawo, cztery bryłki, jestem z ciebie dumny. Tak cię uczyli w Akademii Górniczej. Dobra, kolejna. Czyli wzbogacimy się o dwanaście bryłek. Chyba. No zapewne tak. To by było chyba... Hmm, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Dobra. Tutaj coś nie leży jeszcze. O, coś tu chodzi, słyszę, po drugiej stronie. A to raczej nie znaczy nic, nie wróży nic dobrego. Tutaj czegoś nie mieli w tym kręgu? To jakieś ślady są. Czy już... What the fuck? No na zająca to raczej mi to nie wygląda. O, expimy na zajączkach. Biedny zajączek. Ale exp to exp. I nie ma co do tego wątpliwości. Zrobię wszystko, żeby zdobyć expa. O, zbugował się Bezi, nie, nie kuca do podnoszenia. Dobra, jako że widać, że tutaj są... O właśnie. Ten koleś jest bardzo niebezpieczny, ale tak w sumie mi jest potrzebny jego róg. To dosyć dobrze się składa, że jest róg cieniostwora. Bo kilku zadań był mi potrzebny. O, dużo tego tu miał nawet. Szczawiu królewskiego pilnował. O kurde, tutaj wilki, a ja nie chcę, żeby mnie przedwcześnie kąsał. O, tutaj też coś jest. Jakaś skrytka. Żyła złota. O, i tam już jest... Yy, chyba, o, tam widać mostek do klanu Wilka. I już jego początek. Czyli za niedługo skończymy ten odcinek.
O, oprócz zająca nic tutaj nie ma. Ale wilki słychać. O, tutaj kolejna była żyła rudy. O, tam szablozęby. O, zajączki sobie kicają. Jaka szkoda, że trzeba je zabić. O kurde, szybko zapas many. Proszę za jednym shotem. Jest. A tego by... No dobra, tego trzeba było tylko dwa razy. Tak, i teraz nie pamiętam, ale tutaj... Nie, tędy nie idziemy. Raz. Tak, tutaj jest znak, że... O, klan wilk. Zajączki kicają, hura, hura. Jak spimy... Zapewne Greenpeace się nie przyczepi, bo kim ja jestem, żeby... Żeby w ogóle o mnie mówili, ale za i tak wiecie, że zabijam zajączki w grze, ha ha ha. Się tego nie wstydzę. Biedny zajączek. Mm, co, coś tutaj jest? Chyba nie. O, tu są jakieś znowu roślinki. Ognista pokrzywa. Ognista pokrzywa. Jest tu coś, co mnie zje? Nie. Jeleń mnie nie zje. O, a tutaj jest gru, taki grobowiec, w którym się jak kopie, to się fajne rzeczy można zdobyć. Zobaczymy, co to będzie. A, myślałem, że jakaś broń. Pierścień, runa. O, pięć, no, runa to. A szczerze mówiąc, wolałem miksturki many niż te H P, bo ja to mam uleczenie, więc... Znaczy skilla na leczenie. O kur... Ja pierdzielę. Nie zauważyłem go. Fuck you. Pieprz się. Nie chcę cię, idę stąd. Tak. Nie ma... O kurde, ty szybki jesteś, chłopie. Nie. Fuck you. Nie chcę cię, idę stąd. Zginiesz? No. Hm. A się skurczę, a się ułożył. Hm. Pozycja.
Dobra, idziemy dalej. Tam już jest klan wilka, jesteśmy blisko. Dobra, teraz będę bardziej uważny. Jeszcze znowu jakiś troll mi wyskoczy i będzie trollować. E, tak, wiem, że to jest do klanu wilka. O, wilki znowu, jak miło. Stado wilków. O, ten tak miało, miał H P. Ciekawe, czy tego zabiję. O, gobliny. Mam nadzieję, że tam nie ma szamana. A, chyba jest. Najpierw ciebie zaciukam. Chcę goblińskiego szamana. No. Ekspienie, ekspienie, jeszcze raz ekspienie. Ale to dobrze się składa, tylko mi te miksturki naprawdę cały czas... Kurde, myślałem, że mnie tam coś chce zjeść tak szybko. Tak mi to zżera te miksturki, że naprawdę będę musiał sobie dorobić i kupić. Tutaj coś było fajnego. To miał tylko mecz i to. O, następny. O, mogłem od razu z kuli ognia. Dobra, ty spłonąłeś. Spłoniesz, nie? Tak, wiedziałem. Oczyścimy całą okolicę, żeby podróż... O kur... Da fuck. Nie zauważyłem tego skrzata. Wszystko? No, chyba wszyscy. No i tutaj skończę mój rabunek gobliński. Czy mieliście... O, roślinkę. Come on. Mieliście tutaj coś fajnego?
Zginiesz!
Wow, orkowie. Skąd? Where?
Rozerwę cię na strzępy!
Why? What the fuck?
Urżnę ci łeb! Urżnę ci łeb!
What the fuck?
Zginiesz!
A, ci!
Kurde. Albo mi się zdaje, bo tam jest mord.
Rozerwę cię na strzępy.
Mord, powiedz, że to ty jesteś i nie gin. Kurde. Fuck. Dobra, ja nic nie widziałem. Bądź tam. Nie odchodź. Tak szybko. Powiedzcie, że tu... O Jezus, jeszcze te bydlaki, kurde. Nie mam na was czasu, bo tam jest chyba mord. Żeby to był mord. To dostaniemy jednak tego expa dodatkowego. Ale tak... Jeśli to on, to by the way, jak on się tam dostał? No, come on, faster. Nie! No. Lol.
Rozerwę cię na strzępy.
What the fuck was that? Czemu ten ork sobie od niego odszedł po prostu?
Rozerwę cię na strzępy.
Tak, dobra, już to słyszałem. O, jeszcze lodowe wilki nam pomogą. O, i czas się akurat skończył, tylko... Mort.
Żałosna kreatura!
Wait, Mort, muszę se tu pozbierać. Z orków wszystkie śmiecie, bo teraz takie coś jest bardzo cenne. Tam se poczekasz na mnie, nie? O, widzę, że poczekasz. No to dobrze, jak poczekasz. Zwiadowca. Orkowa kusza, zwiadowca. O, magiczne korzenie. Dobra, Mort, we can go next. Ale by the way, ciekawe jak on... W ogóle jak to się stało, że on się tu znalazł? Przecież on powinien to wrócić, nie wiem, do klanu Młota czy co? O, ziele pęce... Nie, wilcze ziele. No i tym sposobem, bez Morta, ale i tak z nim, udało nam się dostać do klanu Młota. O, wytyfy.
Stój! Ani kroku dalej! Albo mój duży przyjaciel spuści ci lanie.
Ojejku. Dobra, boję się, wiesz.
Jeszcze jeden krok, a oberwiesz.
A, kurde.
Czemu mnie zatrzymujesz?
Pilnuję, żeby żaden ork nie wszedł do obozu.
Fuck. <laughs>
Wyglądam ci na orka?
Nie. Chciałem tylko zrobić na tobie wrażenie. Nie każdego dnia ma się u swego boku takiego dużego towarzysza.
O, to jest... Nie no, to jest po prostu zajebisty, wiesz. Już mnie puścisz? O, magiczny korzeń znowu.
No, już, odezwiesz się do mnie.
No, oto klan Wilka.
Dzięki.
Przydałaby się nam ich pomoc. To najlepsi łucznicy.
Oj, tysiąc expa. Od razu Gunnar. Czy ty tu będziesz stał teraz, czy... Dobra, no to... To by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.